Ти скажи, метелице, біла я ромашко, чом на моїм
Kiedy wcześniej studiowałam w Kijowie, to chodziłam na takie wieczory literackie i kiedy przyjechałam do Lublina, oczywiście, że inny język i nie było takiej możliwości, żeby przyjść i poczytać swoje wiersze albo pośpiewać ulubione piosenki i dlatego wynikł taki pomysł, żeby coś organizować. Wiemy, że dużo ludzi z Ukrainy studiuje tutaj. Niektórzy mają w hobby, niektórzy śpiewają, piszą i właśnie pomyślałam, żeby zorganizować taki wieczór twórczych ludzi i przedstawiać młodych ludzi, którym studiują tutaj, swoje talenty, ale oraz również pokazać swoją kulturę.
Забудь образи, ми знову разом, замішані з тобою ми як панки.
Moim zdaniem to jest bardzo ważna organizacja takich wieczorów, takich spotkań, bo coraz częściej zapomina się, nie, o takiej kulturze, nie tylko ukraińskiej, ale i polskiej. No i to jest bardzo ważne ogólnie dla młodych ludzi, nie tylko młodych, żeby pamiętali, co było kiedyś i żeby donieśli to do takich samych jak my. I tym bardziej, że to jest naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne pieśni, bardzo fajne wiersze i my musimy o tym pamiętać i dalej dla swoich dzieci, nie wiem, kolegów, koleżanek to wszystko opowiadać, śpiewać, tańczyć, żeby to było i zostawało, bo to my, nie? To nasza historia, a my to historia.
To jest mój kraj, to jest moja ziemia, to są moi ludzie i bez wątpienia to jest coś bardzo bliskie mojemu sercu. To inspiruje mnie, to czasami mnie, nie wiem, uspokaja. Zależy jaki mam stan, <laughs> zależy jakie mam, nie wiem, okoliczności w życiu. I zawsze się zwracam do, nie to, że zawsze, ale często się zwracam do ukraińskiej muzyki i literatury.